Hans Christian Andersen, Słowik. Cesarz Chin miał najpiękniejszy na świecie ogród. Rosło w nim mnóstwo smukłych drzew, wokół szumiały potoki, a na wonnych kwiatach wisiały srebrne dzwonki, dźwięcząc melodyjnie na wietrze. Jednak głos pewnego małego ptaszka, który tam mieszkał, był nawet piękniejszy niż sam ogród. Tym ptaszkiem był słowik, a kto usłyszał jego śpiew, nie mógł wyjść z podziwu. Służące przerywały swoją pracę, by go posłuchać, ogrodnicy opierali się na grabiach i wsłuchiwali w jego trele, a goście długo nie mogli zapomnieć pięknych pieśni ptaszka. Cesarz rzadko przechadzał się po ogrodzie i nie miał więc pojęcia o istnieniu słowika. Pewnego dnia cesarz czytał książkę o swoim słynnym na cały świat pałacu. Gdy doszedł do opisu ogrodu, uśmiechnął się z dumą. Nagle jednak zmarszczył brwi. Napisano tu, że najpiękniejszą rzeczą w moim ogrodzie jest śpiew tutejszego słowika, powiedział. Gdzie jest ten słowik? Chcę go posłuchać. Służący zaraz pomknęli do ogrodu, pędem zbiegli po pałacowych schodach i rozpierzchli się, goniąc po alejkach i przemierzając trawniki w poszukiwaniu słowika. Nikt z nich nie mógł jednak odszukać ptaszka. Prawda była taka, że oni również rzadko odwiedzali ogród i nie mieli bladego pojęcia, gdzie może znajdować się słowik. Wkrótce jedna z pokojówek przyszła sprawdzić, dlaczego w ogrodzie panuje takie poruszenie. Przepraszam, powiedziała nieśmiało, mogę wam wskazać, gdzie mieszka słowik. Codziennie, gdy wracam do domu, słucham jego śpiewu. Świta cesarza podążyła za nią przez ogród, po chwili w oddali rozległo się głośne mu, mu. Słyszę go, zawołał jeden ze służących z radością. Co za piękna piosenka. To nie słowik, poprawiła go pokojówka, to krowa. Kiedy mijali staw, usłyszeli inny odgłos. Rere kum kum. Słyszę go, krzyknął inny służący. Wspaniała muzyka. To nie słowik, powiedziała pokojówka, powstrzymując śmiech. To żaba. W końcu dotarli do drzewa, na którym mieszkał słowik. Tam jest, oznajmiła pokojówka, pokazując szarego ptaszka siedzącego na gałęzi. Wykluczone, zaprotestował jeden ze służących. Jak takie pospolite stworzenie może mieć wyjątkowy głos? Wtedy ptaszek otworzył dziób i zaczął śpiewać. Jego śpiew był tak piękny, że gdy skończył, wszyscy służący płakali ze wzruszenia i wycierali nosy. Drogi słowiku, zwróciła się do niego dziewczyna, nasz czcigodny cesarz pragnie posłuchać twojego śpiewu. Czy udasz się z nami do niego? Słowik zleciał z gałęzi prosto na otwartą dłoń pokojówki. Pójdę z wami, choć mój głos najlepiej brzmi tutaj, wśród drzew, powiedział.
Kiedy pokazano słowika cesarzowi, władca był rozczarowany. To niemożliwe, oznajmił, i to bezbarwne stworzenie ma być największą zaletą mojego ogrodu? Wtedy ptaszek otworzył dziób i zaczął śpiewać. Kiedy skończył, cesarz płakał ze wzruszenia i zażądał chusteczki, by otrzeć łzy. Zamieszkasz w złotej klatce w moim pałacu i będziesz śpiewał mi całe dnie, oświadczył. Dziękuję, lecz wszystko, czego mi trzeba, znajduje się w ogrodzie, powiedział ptak. Cesarz nalegał jednak i słowik musiał zamieszkać w złotej klatce w pałacu. Choć z tęsknotą spoglądał przez okno na niebo i drzewa, codziennie starał się śpiewać jak najpiękniej dla cesarza. Do pałacu przychodziło coraz więcej osób, by podziwiać śpiew słowika. Biedny ptaszek był wyczerpany koncertami, a jego głos słabł. Pewnego dnia cesarz otrzymał prezent. Na bileciku widniał napis: Doskonały słowik dla doskonałego cesarza. Władca niecierpliwie rozdarł papier i ujrzał figurkę słowika z prawdziwymi klejnotami zamiast oczu, prawdziwymi złotymi piórami i złotym kluczykiem do nakręcania mechanizmu. Wspaniały! Zawołał cesarz i klasnął w dłonie. Po nakręceniu mechanizmu ptak zaczął śpiewać. Miał metaliczny głos, a przy śpiewie poruszał złotą główką i mrugał pozbawionymi blasku oczami z klejnotów. Ten ptak nigdy nie zmęczy się śpiewaniem, powiedział cesarz i ponownie nakręcił mechanicznego słowika. W dodatku aż miło na niego spojrzeć. Tego dnia cesarz wysłuchał śpiewu z mechanicznego słowika sto razy, następnego dnia również, a trzeciego dnia wszyscy zapomnieli o prawdziwym słowiku. Ptaszek wrócił więc do ogrodu, gdzie odzyskał siły i dobry nastrój. Cieszyli się z tego również ogrodnicy i pokojówki, którym brakowało jego treli. Minęło kilka miesięcy, w ciągu których cesarz nie robił prawie nic innego, tylko słuchał mechanicznego słowika. Nakręcał mechanizm i słuchał go zaraz po przebudzeniu, podczas obiadu, po obiedzie oraz przez całe popołudnie. Zapraszał gości na kolację tylko po to, by posłuchali niezwykłej pozytywki. Pewnego ranka cesarz nakręcił słowika, lecz zamiast melodii rozległo się stuk-tuk bąbelc i zapadła cisza. Zepsuł się, jęknął cesarz. Niech ktoś go szybko naprawi. Wszyscy służący zaraz ruszyli na pomoc cesarzowi. Pędem zbiegli po pałacowych schodach i rozpierzchli się po mieście, pytając wszędzie, czy ktoś potrafi naprawić mechanizm słowika. Pierwszy rzemieślnik, którego sprowadzili do pałacu, otworzył słowika, lecz gdy ujrzał skomplikowany mechanizm, tylko podrapał się w głowę. Kolejny rzemieślnik wyjął z wnętrza słowika koła zębate i sprężyny, ale nie potrafił ich włożyć z powrotem. Trzeci rzemieślnik spojrzał na ten bałagan i pokręcił głową. Tego nie da się już naprawić, oznajmił. Cesarz ze zgryzoty nie wstawał z łóżka. Zepsutego słowika trzymał na szafce obok i spoglądał na niego ze smutkiem. Nikt nie był w stanie go rozweselić. Nie chciał jeść ani pić, zbladł, wychudł i zaczął podupadać na zdrowiu. Wszyscy chodzili po pałacu na palcach, martwiąc się, że cesarz może umrzeć ze smutku. Nikt nie wiedział, jak go pocieszyć.
Pewnego ranka cesarz usłyszał śpiew prawdziwego słowika za oknem. Jego wesoły świergot podniósł go na duchu. Słowik! Zawołał i wyskoczył z łóżka. Spojrzał przez okno i zobaczył ptaszka siedzącego na gałęzi drzewa. Doszły mnie słuchy, że zachorowałeś, powiedział Słowik. Postanowiłem więc przylecieć i poprawić ci humor moim śpiewem. Od razu poczułem się lepiej, potwierdził cesarz. Przepraszam, że cię zaniedbałem. Czy wrócisz do swojej złotej klatki i znów będziesz dla mnie codziennie śpiewać? Dziękuję, ale wolę mieszkać w ogrodzie, odpowiedział Słowik. Obiecuję jednak, że codziennie będę tu przylatywał, by dla ciebie śpiewać. Od tego dnia Słowik raz dziennie przylatywał na drzewo, które rosło przy oknie komnaty cesarza i śpiewał dla władcy. Cesarz zupełnie zapomniał o zepsutym mechanicznym słowiku. Zaczął za to częściej przechadzać się po swoim pięknym ogrodzie. Częściej też rozmawiał z ogrodnikami oraz pokojówkami i wiódł długie, szczęśliwe życie. Koniec.